Moi drodzy widzowie, dzisiaj nowa seria o oprawach. Dzisiaj zajmę się oprawą oświetleniową marki Mesko. Była ona produkowana około 10 lat, w latach 70., 80. ubiegłego wieku. Jest ona dwulampowa, model to OURW 2250. Jest przystosowana na wysokoprężne lampy rtęciowe. Co znaczy 2250? To znaczy, że mamy tam dwie lampy po 250 W. Łączna moc to 500 W oczywiście. Odlew ciśnieniowy oprawy jest ze stopu aluminium. Odłośniki OUR 2250 są wykonane z elektropolerowanego aluminium. Jest to rodzaj oprawy zamkniętej. Oczywiście ponoć uszczelki były do dupy i zdejmowali klosze, bo szkło hamowało światło, więc było otwarto. <laughs> O kloszu nie będę się nic wypowiadał, bo były gówniane. Ciężkie niczym mój znajomy po kwarantannie i ja już, jak wspomniałem, zabierał dużo światła. No. Jeżeli chodzi o sprzęt, to w obudowie oprawy były umieszczone dwa ciężkie dławiki, które stabilizowały prąd na lampach. Tą padakę zawieszało się na wysięgniku rurowym o średnicy największej zewnętrznej 60 mm. Ta oprawa służyła i służy gdzieś na parkingach, ulicach, terenach przemysłowych, na kolei i innych otwartych miejscach i terenach. No. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne moje filmy. Pozdrawiam i strzałeczka.